Chłopaki nie płaczą.
W co się teraz pobawimy?
Sam nie wiem.
Myślę, że nie ma takiej zabawy, w którą byśmy nie grali.
No to wymyślmy coś sami. Coś nowego i superowsko fajnego.
Znaczy co?
Pobawmy się w dom. Lalkami, tak, tak, tak. <laughs>
Lalkami?
Nie ma mowy! Chłopaki nie bawią się lalkami.
Chłopaki nie bawią się lalkami.
Laleczki są fajne.
Lalki mogą być fajne, zależnie od tego, jak się nimi bawisz.
Poli się pobawi?
<laughs>
Jasne, Zo. Ja, ty i laleczki, ale będzie super. Tu i tak się nic ciekawego nie dzieje. No, pójdziecie z nami?
Zabawa lalkami to dla prawdziwych mężczyzn nudy na pudy. Prawda, Olinku?
Nie inaczej. Razem z Billim wymyślimy za chwilę jakąś super fajną grę i będziecie nam zazdrościć.
Poli się pobawi?
Pewnie, że tak. Spytajmy twoją mamę, czy możemy pójść do parku.
Psi, lalki.
Spójrz, ten wielki obleśniacki glutowaty robal wessał ich i pożarł żywcem. O! Mają kłopoty. Musimy je ratować. Juhu! Naprzód! Drużyna superbotów na ratunek!
Pożarł żywcem?
Nie bój się, to tylko na niby. Zapomniałaś?
A! <laughs> Nadchodzi Zolinka!
Juhu! <laughs> Uratowałyśmy ich. Miałyśmy niezły fart.
Aha, ogromnego farta!
Ziemia do astrolalek. Odbiór! <laughs> Słyszę was głośno i wyraźnie. I wyżej! <laughs> Kontrola lotów do astrollalek! Słyszycie nas?
O nie! Astrolalki odleciały!
Straciliśmy kontakt z astrolalkami, pani komandor. Rozpoczynamy akcję ratunkową. Uratuję was!
Ratuj je, ratuj!
O, znowu miałyśmy niezły fart, Zolinko.
Aha, ale z nas farciarze!
Bawmy się jeszcze! Laleczki są smutne.
Naprawdę rozbawimy je.
Balony, balony!
Tak jest. Mam dla nich wiele balonów.
Laleczki lubią balony. <laughs> Lećcie wysoko! <laughs> Jeszcze wyżej!
Och, są zbyt wysoko.
<gasps> Laleczki, wracajcie!
A może znowu w piratów?
Nie, straciłem wtedy czapkę, pamiętasz? A może w szpiego roboty?
Nie, grałem w zeszłym tygodniu.
Ach.
Szybko! Musimy je uratować!
Słyszałeś, Billy?
Tak, sprawdźmy, co się dzieje.
Szybko! Musimy coś zrobić teraz!
A, to tylko dziewczyny. Fajne!
Chodź! Lecą w stronę ogródka!
Hej, poczekajcie!
O nie! A, zaraz się rozbiją!
Oj, biedne laleczki!
Nie martw się. Uratujemy je.
Tak, nie martw się!
Ja nie dosięgnę. O!
Utknęły!
I jak je teraz ściągniemy? Odbiór! Odbiór!
Jeszcze trochę? Wyżej? Tak jest!
Dmuchaj! Mocno! Mocniej! Och, to na nic. Próbowaliśmy wszystkiego.
Nie mam pojęcia, jak je ściągnąć.
Och, przepraszam, laleczki, gdybym umiała latać.
To jest to! Zaraz wracam!
Trzymajcie się, laleczki! Nie płaczcie!
Obrócę cię w lewo.
Świetnie ci idzie, Zolinko. Trzymaj mocno za uchwyt. Nie puszczaj!
Hurra! O, świetnie nam poszło.
Juhu! Ale z nas brygada! Spisałaś się na medal, Zolinko!
Niezły fart, prawda?
Ogromny fart, Zolinko.
Zolinka lubi mieć fart.
To był superaśny dzień, Zolinko. Zabawa lalkami jest naprawdę ekstra.
Zabawa? Tak, tak, <laughs> tak.
Och nie! Astrolalki wylądowały na ruchomych piaskach! Są w tarapatach!
Trzymajcie się, laleczki! Gwiezdni strażnicy przychodzą na pomoc!
<laughs> Przyznaję, że wasz oryginalny pomysł mnie zaskoczył. Zabawa z lalkami. <laughs>
Billy lubi lalki. <laughs> Ty też, Olinku?
<laughs> No pewnie, Zo! Dalej! Pobawmy się jeszcze!
A?
Porwana przez okrutnego lalkożercę!
Uratujemy ją! Za nim!
Zakazane słowo.
O, jeszcze trochę mocniej. Kurka jasna, ciasna! Ho, ho, ho. O Rajuśku. Chyba nikt nie słyszał. <laughs> Przepraszam. <laughs> Wymsknęło mi się. <laughs>
No, laleczko! Ojejku, jejku! Kurka jasna, ciasna! <laughs> Kurka jasna, ciasna! Kurka, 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 kurka jasna, ciasna! Kurka, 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 kurka jasna, ciasna! Dingala, dingala, ding, dang, dang! Du, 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 ding, dang, dung! Hej, dung, ding, dang, dung, ding, ding, dang, ding, dang, dung! Hej, dung, dung, dung! Dinga, ding, dinga, ding, dung, dang, ding!
Dingala, dingala du, dingala, dingala du, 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 ding, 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 dingala, dingala du, ding, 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 ningangun, dingalanga du. Kurka ciasna, kurka ciasna, kurka, kurka, kurka. King kong kong. <laughs> Wujo Gizmo!
<laughs> Co słychać, Zoli ptaszku?
W górę, w górę, w górę!
O, leci samolocik!
Kurka jasna, ciasna.
Au, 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 au!
Kurka jasna, ciasna.
O, co ja słyszę, Zolineczko?
Kurka jasna.
Nie, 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 nie. Oj, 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 oj. Nic nie mów. Tylko powiedz, gdzie to usłyszałaś?
Co usłyszałam?
Jak to co? Słowo to, którego nie powinnaś wymawiać.
Złe słowo?
Właśnie, to słowo dorosłych.
A, gdzie usłyszałam kurka jasna?
Tak, tak, tak. Właśnie to słowo, tak.
Tata powiedział kurka jasna.
Ho, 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 tata, no, to słowo dorosłych, pysiaczku. Ani mamie, ani tacie nie spodobałoby się to słowo.
Jakie słowo?
Powiedziałam kurka jasna, ciasna. <laughs>
O! Co powiedziałaś, kochanie?
Kurka jasna.
Mamo, mamo! Czy Zoli powiedziała kurka? Czy powiedziała słowo na K? Nie można przecież tak mówić.
Oj, szkrabie, nie można tak mówić. To słowo dorosłych, tylko dorosłych.
Nie, Zoli, w tym domu nikt go nie używa. Nikt nie może go wymawiać. Dobrze, Bobrze?
Wcale nie, mamo. Przecież ktoś je powiedział.
Ktoś kiedyś może rzeczywiście tak powiedział, ale rodzina Okrąglinków nigdy nie używa takich słów.
Poli powiedziała.
Uuu!
Nie ja.
O, on też nie. Z dala się trzyma od takich słów.
Więc kto to powiedział?
<laughs> Tata powiedział kurka jasna, ciasna.
Och nie.
O, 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 o.
Kurka jasna, ciasna.
O, Zoli, gdzie nasza mała żabka nauczyła się takiego słowa?
Tata powiedział.
O, więc mogło mi się wymsknąć raz, ale... Zoli, kochanie, tatuś przeprasza, jeśli kiedykolwiek powiedział słowo na K, to brzydkie słowo, ani ty, ani ja nie powinniśmy go używać.
Słowo brzydkie?
Właśnie tak. Jest sporo takich słów, których okrąglinkowie nie używają.
A inne ładne?
Och, pewnie. Jest mnóstwo bardzo, bardzo ładnych słów, których używamy na co dzień.
Jakie to słowa?
Na przykład proszę, kalosze, i taca, i raca.
Słodki i kotki i dwie maskotki.
I rybki, i grzybki, i wielorybki.
I ryży, i chyży, i psoty, i szproty, i kto ma ochotę na lody dwa.
Zoli mówi ładnie, psot i Oli, Fifi i Tulić i tata! <laughs> Oli mówi tylko ładne słowa.
Właśnie tak, kotku.
O, nie chcę nigdy więcej słyszeć słowa na K.
Nie przejmuj się tak, Percy. Wszyscy dzisiaj coś ważnego zrozumieli. Mam rację, co?
A może pójdziemy się ochłodzić pyszną porcją lodów z bitą śmietaną?
Lody ładne słowo!
Juhu!
Prawie mi się udało. Przykręciłem za mocno.
O! Kurka jasna, ciasna!
Co u ciebie słychać, Baxter?
O, zlituj się nade mną, Percy. Tylko raz mi się wymsknęło. To drobne potknięcie.
Zdarza się najlepszym. Każdemu zdarzają się potknięcia.
Przepraszam za moje słownictwo.
Nie ma sprawy.
O! Kulka jasna, ciasna, na, na!
E?
Kulka jasna, ciasna, na, na!
Nie!
Kulka jasna, ciasna, na, na, na!
Och nie!
Kulka jasna, ciasna, na, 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 na!
Binki!
Konkurs tańca.
Wolno, szybko, szybko, wolno, szybko, szybko.
Chyba trochę za szybko mnie obracasz, kochanie.
Zawsze masz rację, kotku. Wolno, szybko, wolno, wolno, szybko, wolno, wolno, wolno. I obrót, i wślizg.
Ła!
Teraz ja, teraz ja!
Przykro mi, robaczku, ale tańczymy na poważnie.
Ćwiczymy przed wielkim i ważnym konkursem tańca.
Chodź, Solinko, ja z tobą zatańczę.
Konkurs na najlepsze wykonanie rumby tuż, tuż. Tym razem zdobędziemy pierwszą nagrodę.
Och, naprawdę wygracie ten konkurs?
Nie ma innej możliwości. Spójrz na naszą nową figurę. Nazywa się obrót i wślizg. Ho, ho, ojej!
O-o!
O. No, są jeszcze drobne problemy.
Witeczka! Roztańczona z was rodzinka. Co słychać?
<laughs> Mama i tata przygotowują się do konkursu tańca, wujku Gizmo.
W zeszłym roku zajęliśmy czwarte miejsce, ale w tym...
Na pewno zdobędziemy puchar.
Zapomnijcie o pucharze. Potrzęście trochę kuperkami. Kwa, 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 kwa.
Wow!
Ho, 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 ho. Nieźle sobie podrygujecie, szkraby. Świetna zabawa.
Och, wcale nie, wujku Gizmo. To tańczenie na poważnie.
Tak, poważnie.
Poważnie na poważnie? Ha! Jak można tak tańczyć?
Na poważnie?
Właśnie, nie da się. Chodźcie, dzieciaki. Wujek Gizmo da wam krótką lekcję tańca. Wasz wujek był kiedyś niezłym kręci pupciem i wymiataczem parkietów.
Ty, wujku Gizmo, wymiataczem parkietów?
Mistrzem bugi-wugi w szkole baletowej. Zaraz zobaczycie, na co jeszcze stać wujaszka. Dalej, róbcie to, co ja.
Ojejku, <laughs> nie umiem wymiatać.
Ruszaj się, Oli.
Dalej, Olinku!
Tadam!
Tak, tak!
Nogi tańczą same.
O! Oj! <laughs> Ojej, <laughs> nie ta noga.
To nic, Olinku, nic nie szkodzi. Niektórzy tancerze są chwaleni za oryginalność, nawet głupkowatą. Kumacie?
Głupkowaty?
Aha. Na przykład za kaczuszkowe ruchy. Kwa, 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 kwa.
Kwa, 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 kwa.
Albo za drganie w kolanie. Łaba, łaba, hu, hała, łaba, ła.
Wow!
Albo płynącego w pław pływaka. Ahu, ahu, aha, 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 ahu, ahu, aha, aha, aha. Albo za bim bam bugi. Juhu! Down, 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 down. Mo, ha.
Bim bam bugi!
Bom, bom.
Juhu, wow!
To dopiero styl! Dobra, zakręcona gromadko. Czas, żebyście sami wymyślili dla siebie styl. Muza!
Och, wujku Gizmo, jesteś urodzonym tancerzem!
Daję trochę tego i tamtego. <laughs>
Trochę tego i tamtego, trochę tego i tamtego.
A jeszcze fajniej jest, kiedy bujacie się do ulubionego rytmu z drugim wyśmienitym i zgrabnym tancerzem. Wow! Woo! Ła! Tak, mała.
Och, Zolinko, tańczymy już na poważnie, dla zabawy!
Wiesz, Kiteńku, myślałem, że wygramy dzięki obrotowi i wślizgowi. Przepraszam, że się potknąłem.
Nie szkodzi, kochanie. Każdemu się zdarza.
Znowu czwarte miejsce.
Ach, kolejny konkurs za rok, misiaczku.
Tym razem potraktujemy to wyjątkowo poważnie.
Ojej!
Ja cię kręcę, ale bombastycznie wywijają kuperkami te nasze bąble.
Mamo, tato, patrzcie!
Chcieliśmy tańczyć na poważnie, tak jak wy, ale wujek Gizmo powiedział, że tańca nie można brać na serio. Bo to przecież zabawa! <laughs>
Tak, zabawa!
Rzeczywiście bawicie się świetnie.
Witam czadową parkę. Udało wam się wytańczyć puchar w konkursie rumby?
<laughs> Nie.
Nie.
O! Chyba zapomnieliśmy o najważniejszym.
Że taniec to zabawa. O! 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 Tylko proszę bez potknięć, misiu.